I tak nie jesteście dla siebie stworzeni.
Twoja mama próbuje mnie przeciwko tobie nastawić.
A co to jest?
No to spadaj.
Kurczę, Angela, błagam cię, zacznijmy wszystko od nowa. Nie, to nie.
Przecież to stara fotka.
Na jakim ringu?
Na ringu, w grze, na konsoli.
Po prostu zamknij oczy i tyle.
Co tutaj się dzieje?
Nie martw się, damy sobie radę, mówię ci. No co tam, kochani, zebraliśmy mnóstwo lajków pod ostatnim filmem. Zbierzmy dokładnie tyle samo pod tym. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zróbcie to teraz, żeby nie przegapić nowych filmów. A teraz życzę wam wszystkim miłego seansu.
Co ty robisz? Natychmiast przestań! Co to ma być, co?
Polina, Dima ma inną dziewczynę. Może spróbujesz zerwać z nim kontakt.
Co to jest?
Mnie pytasz?
A skąd to masz?
Fajnie jest ustawiać mi życie, co? Przeprowadzam się do taty.
Do jakiego taty ty się wyprowadzasz?
A, więc mam więcej ojców? Jak się nazywa drugi?
Jak ty do mnie mówisz?
A dlaczego ty mi robisz wstyd przed całą szkołą?
Zaraz po prostu zacznę cię bić pasem, Dima!
I właśnie dlatego przeprowadzam się do taty, żeby dorastać z normalną psychiką.
Gdybyś się uczył zamiast przechodzić dziko okres dojrzewania, twoja psychika byłaby na miejscu! W twojej głowie nie ma nic poza dziewczynami! Kiedy ostatnio odrobiłeś pracę domową? Polina, Natasza, mam już dosyć tych twoich związków, wystarczy! Gdybym tego nie zrobiła, to kim byś został? Woźny, kiedy ty się w końcu ogarniesz, powiedz mi! Wnosili alkohol do szkoły, nos ci złamali! I przy okazji przez Dziarskiego! I te walki na ringu po szkole! Myślisz, że nie czytam twoich wiadomości?
Przeglądasz mój telefon?
Dlaczego na niego krzyczysz?
Ty dlaczego przyszedłeś?
Tato, spakowałem rzeczy, możemy jechać.
Po co wtrącasz się w jego życie osobiste? Myślisz, że on sam nie wie, jak to rozwiązać? Jesteś najmądrzejsza czy co? Najpierw ogarnij swoje życie osobiste, a potem zajmij się wychowaniem dziecka.
Wychowywałam go tyle lat i radziłam sobie bez twojej pomocy!
I dlatego przeprowadza się do mnie, tak?
Jeśli pójdziesz do niego teraz, to dopiero dostaniesz!
Jaką manipulatorką była, taką została. Chodźmy, synu.
Dima, ja chciałam tylko spytać Polinę, kiedy się rozstaniecie?
Lepiej zapytaj koleżanek, kiedy psychiatra ma wolny termin. Idź, może chociaż coś pomoże.
Musimy rozwiązać te problemy, które pojawiły się na dyskotece. To przez dyskotekę, czy przez to, że jesteśmy głupi? Mów za siebie, ja jestem mądrzejszy od ciebie. A tak w ogóle co z twoją mamą? Zamieszkałem z tatą, nie chcę już utrzymywać kontaktu z mamą, ani z nią mieszkać. To nie była ustawka? Nie, to prawda, mama zniszczyła mi całe życie. To dziwne, ale wciąż wydaje mi się, że Polina i Dziarski są w sobie zakochani. Mówiłem ci to na początku semestru. Zawołałeś mnie, żeby mnie wykończyć psychicznie, czy co?
Dobrze, wszystko już umówiłam, ona na nas czeka. Nie daj Boże, żeby potem twoje oceny się nie poprawiły.
O co chodzi? Naprawimy nasze życie i postaramy się, żeby wszystko wróciło do normy.
Pamiętaj, Dima, robię to tylko po to, abyś w końcu mógł mieć spokój i ciszę w swojej klasie.
A co pani robi?
Widzę. Zniszczenie. Już ci o tym mówiłam.
A co można zrobić?
A czego chcesz?
No chcę, żeby między mną a Angelą było wszystko okej. Może jakiś czar miłosny?
A ty czego chcesz?
No ja...
Dima, nie martw się. Znam tę kobietę od bardzo dawna. Poznałam ją pół roku temu w naszej szkole. Powiedz mi, co chcesz zmienić?
Chciałbym tylko, żeby wszystko było jak dawniej, w pierwszym semestrze, kiedy nie było internatów, a nasza klasa była przytulna i przyjazna. To, co się teraz dzieje w moim życiu, to najgorsza rzecz, jaka mogła się wydarzyć.
Dobrze. Można będzie spróbować. A ty będziesz musiał się postarać. Dasz radę? A poradzi sobie lepiej w szkole. Już wcześniej rozmawiałyśmy o nauce. Wszystko będzie lepiej. Już zabrałam mu komputer i telefon. Są zbędne. Nie martw się. Duchy pomogą. Powiedz mi, co trzeba zrobić?
Dima, zawieźć cię do szkoły?
Chcę pójść sam.
A może mogę ci w czymś pomóc?
Nawet nie wiem, w czym mógłbyś mi pomóc.
No cóż, pomogę ci ogarnąć problem z mamą. Rozumiem, że wywróciła ci życie do góry nogami, ale też możesz ją zrozumieć. Spróbujesz?
Zmieniasz teraz zdanie i chcesz ją wybielić?
Zrozum, że w konflikcie obie strony zawsze ponoszą winę. Nie musisz też brać na siebie całej winy. Pamiętaj, tata zawsze może pomóc.
Okej, dzięki. Widziałeś mój plecak?
Jest przy drzwiach.
Szybko sprowadźcie tu kobietę, która urodziła Dimę.
Panie Leopoldzie, ten problem jest oczywiście poważny.
Proszę poczekać, ja nie rozumiem, na czym polega problem.
To już drugi raz, kiedy pańska klasa pojawia się w tych folderach, rozumie pan?
Szczerze mówiąc, nie. Nie może pan wyjaśnić?
Teraz musimy rozmawiać z dyrektorem. Mało tego, że wszyscy są problematyczni, to jeszcze ten, jak mu tam, Ziarski i ta dziewczyna, Polina, tak?
Dziarski?
No rozumie pan. Przejdźmy się do dyrektora.
No chodźmy. Tak, Dima, musimy później pogadać.
Co, już cię złapali? Ale że co? O czym on chce z tobą gadać? Mówiłeś mu, gdzie byliśmy? A po co ci ta łopata? Muszę wykonać 3 zadania, żeby zdjąć klątwę ze mnie i Angeli. A tak przy okazji wykonasz dziś swoje zadania? Szczerze mówiąc nie wiem. Jakoś w to wątpię. Pamiętasz, co było, kiedy ta Jasnowicka przyszła do naszej klasy? Oszalałeś? Nawet moja babcia mówiła, że to powinno zadziałać. I że jej można ufać. Zresztą to było dawno. A co ty, wątpisz w słowa mojej babci? Ale po co ci łopata? Muszę zebrać ziemię z miejsca, w którym ostatnio byliśmy szczęśliwi z Angelą, kumasz?
A my co dzisiaj mamy sprzątanie parku?
Że co niby?
Dima, jak tam po dyskotece?
Nie wiem, chyba okej.
A gdzie twoje ziomki z internatu?
Pewnie nie mają dzisiaj lekcji, co Dima? <laughs> No dobra, ja muszę iść po moją ziemię.
A może dzieciaki z internatu dostali od ciebie to, czego chcieli? Nie kumplujesz się z Dziarskim i nie chodzisz z Poliną. Wychodzi na to, że już nie chcą z tobą gadać.
A po co mu łopata?
Musi wykopać ziemię. A co do dzieciaków z internatu, to się mylisz.
Daj Boże, że się mylę. A co tam z Dianą?
A skąd wniosek, że coś nas łączy?
Dimon, wszystko u ciebie, okej?
Wszystko okej, nie musicie się tak o mnie martwić. A z Dianą mnie nic nie łączy, nie mam teraz żadnej dziewczyny.
Bardzo dobrze, Dima. Bądź mężczyzną. Najpierw cię upokorzy, potem powie, że śmierdzisz jak śmieć, a potem pocałuje. To znaczy, że na 100% zawsze czegoś od ciebie chce. Więc bądź dumny i samotny, jak wilk bez stada. Kumasz? Dogadałeś się z mamą?
Teraz mieszkam z tatą.
Nie boisz się go, był w pierdlu.
Mówisz serio? Gdzie mamy teraz lekcję? Albo sam znajdę, nara.
A ty co, obraziłeś się?
O, pojawił się sprawca najlepszej szkolnej dyskoteki. Dima, jeśli planujesz nadal organizować pojedynki na szkolnych imprezach, powinieneś przynajmniej poinformować o tym swoją klasę z wyprzedzeniem. Okej, a co się stało? Mi się osobiście z Wilkiem bardzo podobało. Chyba Orzechowi też. Tańczył tak wiele, że nawet postanowił się dzisiaj w szkole nie pojawić.
Czyli tylko ja jestem tutaj winny? No co, Dimon, jak się czujesz moralnie i duchowo? Jesteś zadowolony z tego, co się wydarzyło i co się dzieje? A ty jesteś zadowolony z Poliny? Polinka, jak myślisz, jestem z ciebie zadowolony?
Zamknij się, już ci mówiłam, że twój pocałunek nie był potrzebny.
Polinka jest niezadowolona. Dobra, nawet nie chce mi się z tobą gadać. Całkowicie zniszczyłeś cały zespół i siebie przy okazji. A ty nie zniszczyłeś? A gdzie twoi przyjaciele, ha? A może cię porzucili, gdy zostałeś sam jak palec, co? Co tam, dzwonka jeszcze nie było?
Gdzie ty byłeś i dlaczego jesteś taki brudny?
No więc dzieciaki, mamy poważne problemy. Sasza, co z tobą?
A w czym problem?
A cóż, jak widać, wykopał kabel zasilający. <laughs>
Ministerstwo znowu przyjechało do szkoły i mówią, że tym razem wszystko będzie o wiele poważniejsze. Nie chcecie mi powiedzieć prawdy? Bo nawet ja nie wiem, co się wydarzyło na tej dyskotece. Nikt nie chce mi nic powiedzieć.
No co pan, nic pan nie widział? Brakowało tylko popcornu.
Dziarski, myślę, że to nie jest dobry czas na żarty, ponieważ ty i Polina jesteście pierwsi na liście. I w ogóle ten cały bałagan jest przez was.
Jak to przez nas?
Powiedzcie mi chociaż, czy dobrze się zachowywałem na dyskotece? Bo nie pamiętam kompletnie niczego, co się tam działo. A tak w ogóle kto przyniósł ten sok, który wszyscy piliśmy?
Wydaje mi się, że to Kamran przyniósł sok.
Kamran? A zastanawiałem się, dlaczego smak jest tak dziwny. Niesmaczny. Co się stało na dyskotece?
No wychodzi na to, że Angela mnie rzuciła. Dziarski pocałował Polina, a Polina rzuciła Dimę. I ktoś ukradł konsolę.
Sasza, co jak co, ale dokładnie pamiętam, że to woźny zostawił wam konsolę na przechowanie, a wy skłamaliście, że zabrał ją sam dyrektor. No, po prostu nie chcieliśmy się w to zagłębiać. Dzięki Bogu, że ta konsola wróciła do dyrektora. A tak w ogóle, co wy do czorta robiliście na dyskotece, skoro Rashida wam zabroniła, ha? Sasza, co z twoim wyglądem do jasnej ciasnej?
No, jak to powiedzieć? A co to za facio z ministerstwa i czego chce?
Nie facio, to po pierwsze. Ziarski i Polina.
O, ja jestem Polina, co się stało?
Otrzymaliśmy anonimowe zgłoszenie, że uczniowie Ziarski i Polina robią problemy w gmachu szkoły i nie tylko, a także poniżają i obrażają uczniów. Znam was, wiem, że wasza klasa nie jest święta, ale teraz zajmiemy się w szczególności waszą dwójką. Co za klasa? Myślę, że po tym, co usłyszałem, będziemy musieli was rozwiązać dla waszego dobra.
Po pierwsze, jestem Dziarski. A po drugie, kto jest anonimem, jeśli można spytać?
A pan, panie Leopoldzie? Zdaje się, że dzisiaj jest ostatni dzień pana pracy jako nauczyciela. I daj Boże, Że potem w ogóle pan znajdzie pracę.
A jak to? Proszę poczekać. Wszyscy siadajcie na swoje miejsca, okej? O co panu chodzi?
No i kto jest szczurem? A co? Boisz się? Ty po tym wszystkim, co zrobiłeś, nadal masz zamiar mnie atakować? A ty? Dimon, zacząłeś wykonywać swoje zadania?
Czego się tu wydzieracie? Dość tego! Siadajcie na miejscach! Słyszeliście, co powiedział pan Leopold?
Romek, a ty co, chcesz zostać gospodarzem? A co to? To lalka Angela, moje drugie zadanie. Lalka Angela? No tak, lalka Angela. A ty zacząłeś wykonywać swoje zadania? Jak nie zaczniesz, to wrobisz moją babcię. Chyba że nie chcesz, żeby wszystko było jak dawniej.
Słuchajcie, o co chodzi z tym rozwiązaniem klasy?
Co za różnica, i tak wszyscy tu się zachowują jak dzikie psy. A ty, Dimon, możesz wszystko naprawić, jak nie będziesz się głupio zachowywał. Patrz!
A to co, Angela?
Skąd wiedziałeś? Podobna, nie?
Tam jest jej zdjęcie.
Jak myślicie, ten facet z ministerstwa mówił poważnie?
Ostatnio cieszył się, że nikogo nie będzie musiał wyrzucać. Myślę, że to kolejny podstęp, żeby nas wszystkich nastraszyć.
A co jeśli to nie jest podstęp?
Jak powiedział Dimon, co za różnica, tak Dimon?
A tak w ogóle, chłopaki, kogo uważacie za winnego sytuacji z Dziarskim i Poliną?
W każdym konflikcie obie strony mają jakąś winę.
Tak, ale ty przegiąłeś.
Ja przegiąłem? A w porządku było.
Co? Dimon, nieważne jakbym nie lubił Dziarskiego, on zrobił dla ciebie więcej dobrego niż ty dla niego. To fakt.
Dlaczego pocałował Polinę na moich oczach? Przyjaciele tak nie robią.
Przyjaciele nie przechodzą na stronę tych, którzy wczoraj byli jeszcze wrogami. I na pewno nie słuchają ich słów. Krótko, gdybyście się nie zachowywali jak dzieci i porozmawiali normalnie, to wszystko by się nie wydarzyło.
Tak, Dziarski i Polina do dyrektora.
Jak to?
A reszta niech siedzi cicho. Ostatnią rzeczą, jakiej potrzebujemy, jest reprymenda od kogoś z góry.
Tak, a co się stało?
Wszyscy mamy poważne problemy. Wczoraj Anonim zadzwonił na infolinię Ministerstwa Edukacji i powiedział o wszystkich naszych wpadkach.
Niby o czym? Może to pani Rashida, co? No tak, pewnie to ktoś z naszych.
Nie wiem, ale myślę, że nie skończy się na Dziarskim i Polinie. A przy okazji możecie też zadzwonić do rodziców.
A co my takiego zrobiliśmy?
Nie wiem, nie wpuszczą mnie do biura, więc niczego się nie dowiem. Więc lepiej sami przypomnijcie sobie, co robiliście na dyskotece.
A Sasza i Dima nie zostaną wezwani?
Jak na razie wezwali tylko Dziarskiego i Polinę, a wam radzę się modlić, żeby wszystko się ułożyło. Chodźcie, idziemy.
A co tutaj się właściwie dzieje? Czemu to wszystko się zawaliło? Czy nie mamy już dosyć problemów? Szczerze mówiąc, nie mam już ochoty chodzić do szkoły. Wszyscy się kompletnie zmienili. W ogóle nie chce mi się z wami rozmawiać. Myślę, że łatwiej to po prostu zostawić, niż to rozwiązywać.
Ma ktoś ładowarkę do telefonu? O, to twoje pierwsze zadanie, ta? Może powinieneś wziąć ładowarkę od Dziarskiego albo Poliny. Co ona ci w ogóle powiedziała? Serio, ma ktoś ładowarkę do telefonu?
Dima, dzień dobry.
Jeszcze ciebie brakowało.
Co proszę?
No nic. Co się stało?
Widziałeś ucznia Dziarskiego? Od rana chodzę po szkole, zwiedziłem już wszystkie budynki. Dostałem skargę i muszę napisać wyjaśnienie. Widziałeś go?
Dyrektor go wezwał.
Dyrektor wezwał. Pff, tym lepiej, szybciej to rozwiążę. Masz długopis?
Co?
Masz długopis? Najlepiej czarny?
Co tam, Dima? O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Potrzebujesz policjanta do swojego zadania? Twoje zadania są takie fajne, a ja mam tylko nożyczki.
A po co ci nożyczki?
No, do tego tam, jak mu tam.
Masz długopis? Najlepiej czarny?
Jeszcze długopis? Super! Nie muszę po prostu odciąć kosmyk włosów Angeli.
Jakich włosów?
My po prostu bawimy się w fryzjerów na lekcji.
Dobra, rozumiem, że nie macie długopisu. I Dziarski jest u dyrektora, ta? Rozumiem.
Co to za zadanie? Potrzebowałeś ładowarki, żeby zadzwonić po policję?
Serio, musisz obciąć nożyczkami Angeli włosy?
No tak, potrzebuję kosmyka i włosów, to ostatnie zadanie.
Słuchaj, to naprawdę śmierdzi bzdurą, nie pomyślałeś o tym?
Jak to bzdurą? Nie planujesz wykonać żadnych zadań, żeby przywrócić przyjaźń w naszej klasie?
Jakoś nie jestem pewien, czy obcięcie włosów Angeli znowu cię do niej zbliży. Dziarski próbował wcześniej rozwiązywać nasze problemy, no i miał zupełnie inne metody.
A co ma Dziarski do tego? Teraz siedzi u dyrektora z Poliną. A do tego jeszcze ją pocałował. A dlaczego policjant o niego pytał?
Nie wiem.
Musimy szybko wykonać zadania, nie mamy dużo czasu.
Mówię wam, nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje. To jakaś ustawka.
I do tego zrobił to ktoś z naszych.
No ale słyszeliście, co wam powiedział.
Powiedziano nam, że zostaniemy wyrzuceni za coś, co nawet się nie wydarzyło. To bzdura. Naprawdę was wyrzucą?
Dimon, to twoja sprawka?
W sensie?
To jakaś zemsta, czy co? Wiedziała o tym tylko nasza klasa i internaty, więc albo ty, albo oni. A czekaj, przecież się kumplujecie, nie? Wszystko jasne, po prostu nie sądzę, że mogłaby to zrobić Waria, która ciągle milczy. Tak, Waria? To na pewno nie ona.
Dobrze, Dziarski, uspokój się.
No ale co uspokój się? Jeszcze raz powtarzam, to było poza szkołą, a Polinę po prostu w to wciągnięto. Podobno była inicjatorką tego wszystkiego. Co ona ma z tym wspólnego? Co? Niezłe jaja, pomogliśmy Dimonowi, a wylatujemy my.
Ale że co?
Dima, czekaj, czy to oznacza, że Dziarski walczył za twój złamany nos? Nie musisz milczeć, on wszystko wie.
Sasza powiedział wszystko w gabinecie u pani Rashidy.
O czym? O UFC? Słuchajcie, niedługo doprowadzicie mnie do grobu tymi swoimi sekretami.
Czyli to przeze mnie?
No a co ty taki zaskoczony? Wszystko, co się dzieje w tej klasie, jest przez ciebie.
Może pójdę z nim pogadać.
Gdzie ty chcesz iść? Dyrektor jest wściekły.
Jeszcze rodzice są w szkole. Wielkie dzięki! A co z panem, panie Leopoldzie?
A pan Leopold odpowiada za dostarczenie alkoholu uczniom. Panie Leopoldzie, dlaczego pan o tym nie wspomniał, a?
Ale jak to?
No ten alkohol, który skonfiskowałem z twojej szafki, przypisali mi. Bo na dyskotece wszyscy się upili magicznym sokiem Kamrana. Dimon, nie masz wrażenia, że gdziekolwiek się nie pojawisz, wszystko się rozwala?
Spokojnie, mogę pójść i powiedzieć, że to wszystko ja zrobiłem. I wyrzucą tylko mnie. Przestańcie krzyczeć, wiem, że narobiłem problemów. Wiem, że jestem zły. Przestańcie mi o tym przypominać, po prostu przestańcie!
No i co, wyjaśniliście wszystko?
No wyjaśniliśmy, ale co mamy z tym zrobić? Co dalej? Wydalenie, przeniesienie, internat?
Nasi rodzice są wciąż u dyrektora?
Puściłem waszych rodziców, wszystko okej. A to właściwie dla was.
Za dobrą pracę i naukę w szkole. A to co? To dyplomy? Tak, dyplom dla najlepszego nauczyciela od ministerstwa, a dla was dyplom za najlepszego ucznia i najlepsze wyniki w nauce. Też od ministerstwa, wypełnicie sobie później.
W sensie?
Mieliśmy drobne nieporozumienie, pomyliliśmy szkoły. Wyobraźcie sobie, że w sąsiedniej szkole są dokładnie tacy sami uczniowie jak wy. Podobne nazwiska i mają te same problemy, takie, o których wspomniałem wcześniej. Ogólnie rzecz biorąc, dyrektor i ja wszystko dokładnie sprawdziliśmy i wyraźnie doszliśmy do wniosku, że klasa jest bardzo dobra. Rodzicom powiedzieliśmy, że mogą być dumni ze swoich dzieci, a że wasz wychowawca to po prostu dar niebios.
Niczego nie rozumiem.
I nie musi pan niczego rozumieć. I proszę wybaczyć mi moją, że tak powiem, głupotę. Jesteście wspaniali. Znowu przyszedłem do waszej szkoły i znowu, że tak powiem, pudło.
Dzień dobry. Oczywiście. Mówcie mi!
Co za idiota wykopał dół obok szkoły. Gdzie idą pieniądze na remont szkoły? Czy powinienem się tym zająć osobiście? Bo nie rozumiem.
Co ty zrobiłeś?
To przez przypadek!
Przypadkowo obciąłeś mi włosy nożyczkami, tak?
Dlaczego krzyczysz?
Panie Leopoldzie, ten idiota obciął mi włosy, kiedy byłam w łazience!
Sasza?
No co ja? Bawiliśmy się w fryzjera, a co pan taki brudny?
To Sasza wykopał ten dół. Słyszałam jego plan na korytarzu.
Ja cię kręcę. Ona przemówiła. Dlaczego wykopałeś dół?
Wróżka dała mi zadanie, żeby odzyskać Angelę. Miałem odciąć kosmyk włosów, no i zrobić lalkę i wykopać dziurę w ostatnim miejscu, w którym byliśmy szczęśliwi. Ostatnim miejscem było wejście do szkoły, gdzie ostatni raz się całowaliśmy.
Oszalałeś? Tak, Dziarski. Pójdziesz ze mną, musimy napisać wyjaśnienie.
No co się stało?
Ktoś kradnie żarówki z podjazdu przed waszym domem. Potrzebujemy wyjaśnienia, że byłeś w szkole w czasie kradzieży. Dobrze, rozumiem, że wasza szkoła oczywiście jest dobra, ale lepiej zajmę się swoimi sprawami, zanim usłyszę za dużo. Do widzenia.
Co ty, idioto, chciałeś rzucić czar miłosny?
No chciałem, żebyśmy znowu byli razem. A tak w ogóle, Dima, skończyłeś już wszystkie swoje zadania?
On też chciał rzucić miłosny czar? Mam nadzieję, że nie na mnie.
Dima chciał, żeby wszystko w klasie było dobrze.
To główką trzeba było myśleć, a nie rzucać miłosne czary. A tak przy okazji, panie Leopoldzie, co to za dokumenty? I a co w tym wszystkim chodzi?
No, chyba magia Dimy i Saszy na to wszystko wpłynęła, bo sam tego nie rozumiem. Ale zgadzam się, to wszystko jest dziwne. Ale z drugiej strony wszystko jest w porządku, tak? Tak?
Chcesz pisać zawiadomienie, że twoje włosy...
Jakie zawiadomienie?
Masz szczęście, Sasza, że cię kocham.
Wychodzi na to, że zaklęcie zadziałało.
Jaki z ciebie idiota.
Wszystko u ciebie okej?
No, chyba tak.
Jak coś, to pamiętaj, że zawsze możesz do mnie zadzwonić.
Dziękuję ci, tato.
Dima, tak?
Tak.
Czy mógłbyś sam rozwiązać sprawę w swojej rodzinie? Dzwoni twoja mama i mówi, że Dziarski i Polina narobili tu bałaganu. Nauczyciele piją, bitwy na ringu, a potem dzwoni twój ojciec i składa mi ciekawe propozycje, których nie mogę odrzucić, niestety. Po to, żeby załagodzić tę sytuację z Ziarskim i Poliną.
Dzwoniła moja mama?
No tak, ona jest anonimem.
Porozmawiam z mamą. Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że twój ojciec dotrzymuje słowa, tak? Mam kilka spraw prawnych, które muszę pilnie rozwiązać. Gdyby nie on, to by, no wiesz, mogłoby być źle. Dobrze, chyba pójdę.
No dobra. Kurczę, to wszystko bzdura! Do diabła z tymi wróżbitami jasnowicami! Musimy wziąć swoje sprawy w swoje ręce! Masz jakieś pomysły, co będziemy robić dalej, co? No cóż, przyjaciele, bardzo wam wszystkim dziękujemy za oglądanie. Jeśli jeszcze nie kliknęliście lajka, kliknijcie to teraz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, subskrybujcie, bo mamy dla was nowe, ciekawe produkcje.